Mamo. Tato. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale... Zrobiłem najlepszą imprezę w sołectwie!
Mom, Dad, it's me, Thomas. Um, where do I start?
Sądzę, że każdy z nas choć raz w życiu był na domówce. Jednak ilu z nas było na domówce Legend? Wait for it? Darnej? A teraz wyobraź sobie, że to ty jesteś gospodarzem imprezy, a przez próg twojego domu przechodzi kilkaset osób. W tym policja, służby porządkowe i masa pijanych nastolatków. Ha! O tym właśnie jest ten film. Projekt X to szalona komedia o przygodach grupki kolegów, którzy postanawiają zorganizować najbardziej wyszczałową imprezę urodzinową w historii. W tym celu zapraszają swoich znajomych, kupują alkohol, pod wpływem którego powstaje Kac Vegas dla licealistów. I'm so drunk, man. Film jest ponoć oparty na prawdziwych wydarzeniach, które miały miejsce w dwa tysiące ósmym roku, kiedy to szalony szesnastolatek z Melbourne pod nieobecność swoich rodziców zorganizował imprezę na ponad pięćset osób, dołączając do tego kilka oddziałów policji, oddziałów specjalnych tłumiących zamieszki, a nawet kilka helikopterów. Oczywiście impreza przeniosła się na zewnątrz i rozbujani imprezowicze załatwili gospodarzowi mandat na ponad dwadzieścia tysięcy dolarów. Uuu. Trzeba jednak przyznać, że sąsiadów przeprosił.
Sorry?
Are you sorry?
Uh, yeah, yeah, I am.
W filmie mamy podobną sytuację. Początkowo grzeczna impreza, maksymalnie na pięćdziesiąt osób, przeradza się w totalny chaos, którego nikt nie może powstrzymać.
To the break of dawn, yo!
Olbrzymim atutem filmu są zdjęcia, a w szczególności pokazanie całej historii z perspektywy kamery cyfrowej. Wydawałoby się, że wykorzystanie techniki rodem z Blair Witch, R E C czy z projektu Monster nie będzie dobrym pomysłem, a jednak okazał się strzałem w dziesiątkę.
Dzięki temu zabiegowi czuć ponoć każdy bit muzyki, będąc przy okazji autentycznymi świadkami wydarzeń imprezy stulecia. Na uwagę zasługuje również obsada filmu, bowiem występują w niej niemal kompletni amatorzy wybrani przez setki castingów. Zostali dobrani niemal idealnie do swoich ról, przez co nie musieli praktycznie grać, a po prostu być sobą. Impreza Projekt X za oceanem uzyskała miano legendarnej. Wyobraźcie sobie, że powstają imprezy na cześć niesamowitej domówki. Choć twórcy spotkali się z krytyką, jakoby nakłaniali do nieodpowiedzialnego zachowania, już teraz mówi się o powstaniu sequela. Producenci Kac Vegas po raz kolejny pokazali, jak powinna wyglądać legendarna impreza, która zapamiętana będzie do końca życia. Wielu kinomanów zarzuca filmowi brak jakiejkolwiek fabuły, a humor tam wykorzystany porównują do trzynastoletniego niewyżytego chłopca. Czasami warto jest jednak odmurzyć się zamiast oglądać non-stop poważne produkcje. Podsumowując film jednym zdaniem? Totalny chaos, autodestrukcja i płytkie życie, czyli impreza marzeń. Szymon Jan Maksymilian, zapraszam do kin.